Na szczęście mam dość dobrą ekipę. Kurde, nie, nie będziesz go spychał, chociaż pewnie mnie zabijesz. Tak, wiedziałam, nie? Och no! No, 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 no. Och no, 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 no. Zepchnijcie go. Dobra, będę pilnować łóżka, dopóki go niezbyt obudują. Dobra. No, dajesz, dajesz. O kurde, no tak se popilnowałam. Nie wiem, co się dzieje z tymi mieczami, że one tak wyglądają, jak się je zaenchantuje. Może po prostu shadery nie działają w tym... No w sumie nie, one normalnie działają, ale nie wiem. Coś się musiało zbagować. Dobra, kupimy sobie to i damy im 6 diamentów, żeby sobie kupili buty. Te! Te! Kupi sobie buty. Dobra, ja daję im diamenty, bo ja nie enchantuję. Ja tylko będę latać i im przynosić. Albo w sumie... Ale to moment. Kurde, tam jest ten zielony. Ten pro. Gdzie ja przy nim nie mam żadnych szans. Ale może, może. Proszę. Jest! Pierwszy raz go zrzuciłam. Jest, dobrze. Może nie jest aż tak źle. Dobra, przyniosę im to. O Jezu. Prawie spadłam XD. Kurde no. Dobra, on ma całą zbrojkę. To jeszcze nie ma całej zbrojki. Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Lisowski. Dobra. Jakieś ulepszenia, proszę, proszę. Wyczekujemy ich, XD. Nie zadumnie. Nikt nie robi tam. Dobra, oni tam kampią. Będzie TNT. Dobra, nie, nie damy ich tego TNT. Bierzemy patyk, chociaż nigdy nie umiałam się nim posługiwać. Oni tu robią anty-TNT. Dobra, zepchnęli go już stamtąd? Tak, już go tu nie ma. Też, dobierz go, jest. Co? Aha, wkopał się. To nieźle.
Jesteśmy już na kolejnej mapce, znaczy <laughs> arence, Boże, co ja gadam. Tak, są ze mną dwie osoby, z tego co widzicie. No i ogółem chciałam wam podziękować za tyle subskrypcji, po prostu was kocham. Wspomniałam o tym na arenie, ale no teraz wam o tym przypomnę, bo wtedy się biliśmy. Można po mnie nie skakać. Jesteśmy już na arence. Pójdziemy sobie na diamenty. No, teraz na diamenty. Idziemy sobie na diamenty. Chyba starczy wełny. No starczy raczej. Oni tam już będą budowali. Jest dobrze. Dobra, jesteśmy już na diamentach. Zebraliśmy dwa diamenty. Podbudujemy się jeszcze z tamtej strony do diamentów, bo im więcej, tym lepiej. Oby nam nie zaszli, więc no. Jak to śmiesznie wygląda. Dobra. Pyk, kolejne diamenty. Dobra, wiecie co? Kupię jakieś ulepszenie pułapka tego typu. Dobra, pułapka. Następnie zbieram na mieczyk, później na zbroję. Na duchy nie, bo jeszcze nie wiemy, czy wytrwamy do tego czasu. Więc no. Więc teraz wam zrobię cięcie, bo będę latać z diaksów na diaksy.
And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I feel a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and get real high and I scream from the top of my lungs, what's